Witajcie, opowiem Wam dzisiaj o moim oczku wodnym i o, o tym, jak go zbudowaliśmy. Tutaj Dorcia mi będzie pomagać. E, a teraz e, zacznę chyba od tego, jak je zbudowaliśmy, a potem opowiem jeszcze o mieszkańcach. E, najpierw mm, wykopaliśmy spory dołek, wsadziliśmy do niego, e, wsadziliśmy do niego wannę. Tutaj można zobaczyć, że jest to po prostu zwykła stara wanna. E, następnie obłożyliśmy e, tutaj plandeką e, poreklamową. E, mamy, następnie wlaliśmy wodę, obłożyliśmy kamieniami. E, tutaj sporo jest tych kamieni. E, tutaj e, wysypaliśmy taki piasek, który podobno nie zamula, no i na razie nie widać, żeby było zamulone. E, wsadziliśmy sporo tutaj skalniaków. Wsadziliśmy też takie lampki, cztery ich mamy, takie lampki solarne imitujące ogień. Ładnie wyglądają w nocy. E, daliśmy e, też dla żabek takie, mm, taki podeścik. Sporo roślin też e, tutaj daliśmy. I tak, tutaj będzie trzeba przybliżyć. E, tutaj mamy mini lilie wodne, które kupiliśmy i sporo się rozsiały, rozsadziły. Mamy też takie mm, roślinki, je też kupiliśmy. E, mamy też coś takiego. To akurat nie kupiliśmy, tylko znaleźliśmy w pobliskiej kałuży. E, ma-, mamy też takie rośliny, które ja, ja wykopałem z jakiegoś rowu. Ładnie się przyjęły. E, I powsypywaliśmy tutaj żwir. Jest tutaj takie kamyczki, e, ponieważ brzydko wyglądało to, takie szpary z plandeką. E, następnie e, dowiedzieliśmy się, że jak chcemy żaby, to w zimie pasuje, żeby e, miały jakieś schronienie. I e, było napisane, że można wykorzystać do tego wkopane rury. Dlatego kupiliśmy dwie metrowe rury, takie grube, e, i wkopaliśmy je tutaj. E, tutaj można pokazać. E, są w tych rurach jakieś patyczki, słoma, liście, żeby żaby w zimie miały ciepło. E, I teraz opowiem właśnie o mieszkańcach, czyli o żabach. Żab mamy dwie i dwie kijanki tutaj zauważyłem. E, na moim kanale na WhatsAppie e, jest to ogrodnictwo kropka p l. E, E, mamy też tutaj cztery małże. Możliwe, że jest ich więcej, bo się mogły rozmnożyć. Mamy też sporo ślimaków wodnych, bardzo dużo. I ślimaki wodne wraz z małżami filtrują nam tutaj wody. E, dlatego, mimo że to jest tak naprawdę bagienko, jest czyściutka woda. Można tutaj zobaczyć, krystalicznie czysta, e, ponieważ małża może wyczyścić chyba pięć litrów na godzinę wody. Tak coś mi się wydaje, że słyszałem. E, mamy też tutaj forsycję żółtą. E, od sąsiada tutaj przyrasta. E, czasem ją przycinamy tak lekko, żeby właśnie tutaj do wody nie wchodziła. Będzie trzeba ją niedługo przyciąć. E, I to chyba tyle. Będę się już z wami powoli żegnał. E, także na razie, cześć!